Okej,
I akcja.
Akcja reakcja. E, Patryk w końcu nie wbije, tak?
No raczej nie. Chociaż mi nie odpisał.
Werka czuje się zdradzona.
Chciałam to powiedzieć.
Jak mogłeś, no jak mogłeś?
Adzik ma teraz nowego kolegę.
Razem tworzymy flagę Polski, są.
Nie byłabym z tego taka dumna teraz.
No ja też nie. Chodź, Kacper, kartę zrobimy.
Już zrobiłem.
A. Dobra.
O. Poczekaj.
Dobra. To ja robię tak.
Czy jest za mało tasków?
No nie jest ich dużo.
To było ciało.
Yy, po kolei. Adzik razem z Kacprem byli w adminie i byli przyklejeni do siebie.
Kacprem?
Werka gdzie była w tym czasie?
Tak.
W elektryku i wbiegli
Werka w, ele- w elektryku ją spotkaliśmy.
Dobrze. Ola?
Okej. Moje elektryku jak to się nazywa. Eee, to jak się z kafeterii się idzie na lewo w prosto.
A prawo, lewo, góra, dół.
Do góry byłam. Szłam na dół do elektryka.
Górny silnik? Przez, czyli górny silnik mniej więcej. Tam coś
Mhm.
To było gdzie?
Ciało było w górnym O dwa. I mi najbardziej Natalia pasuje, bo Natalia z górnej kafeterii wbiegała do admina w tym momencie.
Ale ja się mijałam z Werką w korytarzu nad Medbayem i Werka powinna to potwierdzić.
Nie wiem, nie pamiętam.
Sorry, Natalia.
Dobra, ja powiem coś innego. To jest Werka i ja się mijałam z Werką i Werka przybiegała wtedy od O dwa przez kafeterię. Jeżeli wy jej nie widzieliście, to ona tam odbiegałam. Ja się zamijam i od razu przeszłam z kafeterii do admina i ty robiłeś taskę.
To nie jestem ja.
Dla mnie to jest Werka.
Ja nie no,
A, to by tłumaczyło, dlaczego y, Kacper przyjął sobie nowego, nową koleżankę. To może być Werka.
a to nie ja.
<laughs> Czułem to w kościach.
Nie ja. Jestem ja?
Tak.
Nie ja.
<laughs>
Ale piękne jest to, że ja z Kacprem teoretycznie po, po zmieszaniu czerwonego i białego robi się różowy, więc...
No jak mogliście, naprawdę? Ja nie wierzę w was.
No jeżeli nie Werka, to Natalia.
Dokładnie.
Ja się poświęciłam swoje życie dla was.
Chyba że Marsu wali selfa.
O kurka! Ale to naprawdę nie jestem ja.
Chyba że Marsu wali selfa.
No ja tak myślę właśnie, już na, zagłosowałem na Mars.
Ale to też jest bardzo prawdopodobne.
<laughs> Kacper profilaktycznie. Nie wiadomo kto.
Bez kitu.
Marsu.
Ale ja naprawdę mijałam się z Werką i to mi się wydawało podejrzane, że ona mi nie chciała jakby potwierdzić, bo ja się naprawdę mijałam tam.
Ale ja po prostu nie patrzę czasami, z kim ja się mijam.
W sumie Marsów by pod adminie pobiegł właśnie w górę do O dwa.
Ale róbcie taski, to wygramy.
Kacper, ile ci tasków zostało?
Trzy czwarte.
A róbcie te taski.
Co? Dobra, teraz jest logiczne, że ktoś chce nas rozłączyć.
Musimy iść wolniej.
Tak. Dobra, Kacper, mi został ostatni task w kafeterii. Gdzie ty musisz zrobić jeszcze swoje taski?
W kafeterii. O.
Dobrze.
Możemy się dogadać.
No to ja poczekam, potem pobiegniemy w drugą stronę, bo ja muszę zrobić.
<laughs> Dobra.
Jak to jest takie śmieszne, jak u was jest ciemno, ja jestem duchem i wszystko widzę w jasności. I tak śmiesznie biegaliście, jak było ciemno.
<laughs>
Jest jeden impostor, nie?
Mhm.
Tak.
Okej. No w sumie. O, wiem gdzie.
Dobra.
Chyba zostały dwa taski. Więc róbcie.
Kacper, tobie coś jeszcze zostało?
Tak.
Okej, dobra, to teraz ty prowadzisz.
Przepraszam.
Co?
Marku.
Pomyliłem się. To była Ola.
Ola w adminie właśnie zabiła Zenka.
Uuu.
Oj, Ola.
Okej, ale czy Ola ma coś na swoje wytłumaczenie?
Nie może mieć nic na swoje wytłumaczenie.
Bo ja dalej...
Wy lataliście koło reaktora razem, ja siedziałem na kamerach.
No dobra, fakt, siedziałeś na kamerach.
No i przechodziliśmy koło Marsu. Był na kamerach.
No tak, tak.
Poszłam specjalnie do admina, żeby mnie zabiła względu na to, bo wiedziałam, że będziecie mnie typować.
Tak.
Jakby z- ktokolwiek zginął, wiedziałam, że będziecie mnie typować, więc po, specjalnie po prostu poszłam się podłożyć, bo widzieliście, byliście tam w trójkę, byliśmy wszyscy na kupie i ja sobie za nim pobiegam, więc to było po prostu logiczne.